Uwaga, sprawdzić, co się dzieje przy Azir Plaza.
Potwierdzam. Centrala, powtórz adres.
Azir Plaza, powtarzam, Azir Plaza.
Strzelanina na dachu, strzały przy Azir Plaza. Powtarzam, strzały przy Azir Plaza. Walą jak na wojnie. Potrzebne wsparcie. Centrala, przyślijcie dodatkowe jednostki. Funkcjonariusz w niebezpieczeństwie.
Proszę powtórzyć, proszę powtórzyć. Uwaga wszystkie jednostki, alarm. Funkcjonariusz przy Azir Plaza w niebezpieczeństwie. Powtarzam, Azir Plaza.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło. Żeby jednak miało to jakiś sens, muszę się cofnąć o trzy lata, do tego wieczoru, kiedy zaczęło się moje cierpienie. Pracowałem wtedy w nowojorskiej policji, Manhattan, posterunek Midtown Północ, przedsionek piekła.
Kiedy zacznie pan dla mnie pracować, detektywie Payne?
Jako tajniak w jakiejś dziurze, wybacz Alex. Michelle i mała są ważniejsze. To moja ostatnia fajka, palę dziecku.
Prawdziwy z ciebie harcerz, Max.
Do zobaczenia, Alex.
Jesteśmy umówieni na pokera w czwartek, tak?
Znów wyjdzie. Żyło mi się dobrze. Chód słońca w piękny letni dzień, zapach świeżej trawy, głosy bawiących się dzieci. Dom po drugiej stronie rzeki, w Jersey. Piękna żona i córeczka. Kański sen, który się ziścił. Kochanie, wróciłem! Ale sny lubią się zamieniać w koszmary, gdy tylko odwrócisz wzrok. Słońce szybko chowało się za horyzontem, a po niebie rozlewał się złowieszczy mrok. Michelle, skarbie, jesteś w domu?
Co to jest do diabła? Na ścianie narysowano coś paskudnego. Zapowiedź przyszłych wydarzeń. Strzykawka z trucizną, magiczny symbol pełen ohydnych znaczeń. Słuchaj, ktoś włamał się do mojego domu. Wezwij policję.
Czy to pan Payne?
Tak, ktoś się tu włamał i wciąż jest w środku. Proszę.
Świetnie. Niestety nie mogę panu pomóc.
Kto mówi? Halo?
Nie! Nie dotykaj mojego dziecka! Nie waż się! Nie! Tylko nie dziecko!
Michelle!
Nie! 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 Max!
Nadchodzi.
Stój! Policja, rzuć broń!
Śmierć nadchodzi. Umrze! Załatwię cię!
Nie, bo, Boże, nie.
Ciała upadłych aniołów!
Nie, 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 o Boże, Michelle, skarbie! Nie! To było trzy lata temu. W jednej krótkiej chwili straciłem wszystko. Mordercy byli naćpani nieznanym wcześniej syntetycznym narkotykiem, Walkirią. Po pogrzebie powiedziałem Aleksowi, że przechodzę do D E A. Przez trzy długie lata pracowaliśmy nad sprawą Walkirii. Aż wreszcie dwa miesiące temu jeden z informatorów doniósł, że Jack Lupino, szycha z rodziny mafijnej Punchinello, handluje tym draństwem. Przeniknąłem do struktur najgorszej rodziny mafijnej w Nowym Jorku i rozpracowywałem ją.
Przyszedłem z zimnego mroku. Miasto przypominało okrutnego potwora. Powoli wspinałem się po szczeblach mafijnej kariery. Starałem się dotrzeć do źródła narkotyku. Alex i Bibi byli moim jedynym kontaktem z agencją. Tylko oni w tym zawszonym mieście wiedzieli, co naprawdę tu robiłem.
Mówi Bibi, coś ważnego stało się z Jackiem Lupino. Musisz się natychmiast spotkać z Alexem na stacji Ross.
Nie rozmawiałem osobiście z Alexem, odkąd zacząłem działać jako tajniak. Na zewnątrz robiło się coraz zimniej, zimniej niż w sercu diabła. Na ziemię sypał się lód, jakby niebo miało się zawalić. Wszyscy szukali schronienia, oczekując rychłego końca świata. W metrze wcale nie było lepiej. To przeczucie uderzyło mnie, niczym kula wystrzelona z bliska w twarz. Coś tu było nie tak. Beretta niespokojnie drżała pod płaszczem, ale drzwi wagonu już się za mną zamknęły. Nie było odwrotu. Następny przystanek, stacja Roscoe Street i Alex. Stację skrywał półmrok, a Alexa nie było nigdzie w pobliżu. Musiałem go pod... Śmierć wisiała w powietrzu na Roscoe Street. Musiałem szybko znaleźć Alexa. Tabletki mogły na jakiś czas powstrzymać ból.
Jake miał się tym zająć? On i Miki poszli załatwić tego gliniarza na górze. Jaki ma...
Hej! Ta. Hej! Ej, panowie! Coś się stało. Co do diabła? A, cholera!
Niedobrze.
Tak myślisz?
Tak. Ty!
Szukając Alexa, wpakowałem się w sam środek jakiegoś wielkiego skoku.
Nasz skok na cholera! Żegnaj się z życiem. Ej, a ty kto? A, a, a. Ocaliłeś mi życie.
Co tu się dzieje?
Masakra! Te uzbrojone typy wyskoczyły po prostu znikąd. Musimy wezwać pomoc. Mogę to zrobić z pomieszczenia kontrolnego, piętro wyżej. Pójdziesz tam ze mną.
Jasne, czemu nie? Chodź za mną.
Udało się. Tędy. Co? Uważaj! Brać go!
Wagon rozświetlił się jak choinka. Włączyłem zasilanie. I tyle, jeśli chodzi o subtelność.
Co to jest?